Siemanko, witam was, słuchajcie, w filmie, w którym na Ascendanty i Immortale zagram pierwszy raz Feniksem. Gra była naprawdę bardzo zacięta i bardzo wyrównana, więc oglądaj do samego końca. No i jeśli napiszesz w komentarzu Feniks, to ja przypnę ci serduszko. I łapeczkę zostaw też w górę oczywiście. Jeszcze przypominam, że streamy są codziennie od siedemnastej na moim Twitchu, wbijajcie tam, wbijamy rangę, lecimy po Immortala. I nowy agent będzie zaprezentowany na moim streamie dwudziestego czwartego marca. Stream zaczyna się już o wiele wcześniej, ale od szesnastej będzie prezentacja nowego agenta. Więc jeśli chcecie go zobaczyć przedpremierowo, no to wbijajcie tam wtedy na Twitcha. To tyle, lecimy do filmu. Jesteśmy, słuchajcie, w lobby, klikam start, Ascendant dwa, pięćdziesiąt siedem R R, zobaczymy, jak to pójdzie. Ogólnie mam niezły zielony dywan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć gier wygranych z rzędu, słuchajcie, jest całkiem nieźle, całkiem lecę. Statystyki w ogóle jakie dobre, co nie? W sensie, tu jest chyba y, cztery gry, w których mi brakuje jednego y, killa albo dwóch do M V P gry, co nie? Całkiem fajnie mi idzie. W sklepie mam dzisiaj wachlarz niebios, spoko wachlarz, no tylko ja tutaj już mam wachlarz lepszy, bo ja mam wachlarz tutaj taki, o taki ognisty właśnie piękny. No ale dobra, poza tym klasy Glitch Pop, no też mam Sentinela już, spektra osobliwości fajna i mamy gierkę, widzowie. Zobaczmy, jak będzie się grało Feniksem, jaka mapa Lotus. Bardzo dobra mapa na Feniksa, bardzo dobra mapa na Feniksa. Dobra, oj tak, Instalok Feniks. Siemanko, zostawcie łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzu Feniks, a przypnę wam serduszko. Jakbyście się pytali, co ja mam tutaj za bobka, to to jest opryszka. Bardzo nieprzyjemna sprawa, bardzo nieprzyjemna, bardzo bolesna. Jest ona posmarowana jakimiś maściami i dlatego jest taki bobek. Dobra, w teamie mamy tak: Gekko, Omen, Killjoy, Phoenix. Bardzo mi się to podoba, bardzo mi się podoba, że na wyższych rangach przeważnie tutaj są tacy bardziej dojrzali gracze. To nie ma tak, że ja instaluję Phoenixa, no to potem leci Yoru, Reyna, Jetka i jeszcze Rejska. Tu jest, chłopie, tak, już od razu ktoś Gekko zinstalokował, tu Killjoy, tu Smoky, gracz trzy pewnie dodżuje, ale to nic. Siemanko, jestem gracz trzy, o dobra, biorę Breacha. O, wchodzę do lobby, lokuję Breacha, no dosłownie wchodzę do lobby teraz, co? Zdodżowali, niestety zdodżowali. A była taka piękna mapa. Zobaczymy, znaleziono grę, byle nie Ascent i byle nie Sunset. E, matko, mamo, no. Nie mogę, proszę, pomóżcie. A była taka fajna mapa. Czemu musi być ten Ascent? Widzicie? To są wyższe rangi. Mamy w teamie, chłopie, Instalok Feniksa, Jetka jest, Sowa i Omen. I gracz dwa napisał I can feel, czyli on może zagrać tym, co jakby wiecie, jest ostatnie potrzebne. Kurde, jak ja dawno tego nie miałem, nie? Bo już dawno nie grałem na, na Ascendanty Immortale. Cały czas były challenge, chłopie. Ja większość odcinków, w sensie inaczej, większość rankedów, jakie grałem dotychczas, to było, chłopie, y, grałem rankeda, ale odwrócony monitor, y, tysiąc sensa, myszka do góry nogami, chłopie, i inne takie. To cud, że ja miałem w ogóle diamenta trzy wtedy, nie? A teraz tutaj trochę przytryhardziłem minimalnie od czterech dni i już, widzowie, lecimy pięknie. Zaraz Immortal!
Ale mam taki pomysł na wbicie tego Immortala, taki będzie odcinek z tego fajny. Jesteśmy w gierce, widzowie, mamy taką kostkę, fajna bardzo, co? Jak myślicie? Zagramy sobie Ghosta i Fleszyka, to się chyba najczęściej gra na Feniksie, co? Ghostik, Fleszyk, okej. Tak szczerze, to ja wolę grać B, ja wolę grać B, bo wiecie, tam jest main, tam jest bardziej taki mm, krótki dystans i ja z tym Fleszem mogę sobie fajnie zza ścian wychodzić. Okej. Jett, if you want, you, you didn't need to ping and I will flash uh, when I hear them. And we can pick both. three, two, one, flashing. one H P. Dobra, on mi dał, chłopie, w biegu yy, heada z Ghosta, mając full mleko. Jak to się dzieje, ty? Nie, dobra, będzie... Masy... O, ale shot. Niezły strzał, bratku. Yy, they are making... Maybe rotating, maybe rotating. Dobra, dobra. Ej, kurczę, ale się fajnie gra. Widać, że tutaj drużyna myśli, drużyna używa mózgu. Ja nie mogę, co jest, ty?
Nice.
Jetka też Immortal, spoko.
Cypher Two mid, two mid.
O. Dwóch na midzie, zobaczymy. Oj, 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 tutaj Omen wyrwał niezłą banię. Ale oni i tak jakby chcieli bezsplitować, bardzo fajnie, tutaj eliminacja. O, jeszcze jeden jest tam y, guzik. Dobra, wiedzą, gdzie są. Oj, Omen tutaj, byleby się nie wywalił teraz, bo jak Omen się wywali, to oni mogą iść na A. O kurde, ale mam mało H P. Ale Jetka co daje, trzy heady. Omen, jeden na jeden. Ale ma dwadzieścia H P. Mm, kaplica widzowie, kaplica widzowie. Nie, no nawet ja wiedziałem, że ten Sowa tak zrobi. To było oczywiste, że jak rzuci tą strzałkę, to że będzie chciał, że jak wyląduje, to pikuje. No nic no. Akurat tamta runda była unlucky, bo ja wyrywałem taką bułę, chłopie, że tu się nie dało nic zrobić, nie? Ale fajny klasik, co? Jest B. Ajajaj, siedemdziesiąt osiem Gekko. Kurde, no to jest runda eko, tak? Tu na chillku. Aha, no nic. No dobre, teraz musimy pokazać, na co nas stać. Tu podejdę na blisko. Be clear, be clear, I pushed B.
What is out?
Dobra, idę im na plecy tu. I'm flanking them, but they have Cypher, so I'm just waiting here. O nie! Tu może być? Chyba nie. Short. Co on tak jakoś bokiem idzie? Bro! Nie no, co jest, ty? Czemu ja go z Wandala nie mogę trafić, chłopie? Klasykiem to od razu, ale Wandalem się nie da, co jest? Bo on jakoś tak dziwnie chodzi, miałem takie przeświadczenie od początku, że może dlatego mi się tak w głowie zaryło, że myślałem, że on dziwnie chodzi i dlatego zwracałem uwagę na to, jak on chodzi, a nie strzelałem w niego, nie wiem, co ja robiłem, szczerze mówiąc, tak, nie wiem. To była dziwna runda. O, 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 o. B arrow and camera. Cypher and y, Sova B. Smoke B, Brimstone also B. Ej, dobra, ja jestem kurde tragiczny chyba. Ale wydaje mi się, że ja za bardzo tak jakby boję się ich. Że ja czuję taki zbyt duży respekt do przeciwników, nie? Bo zaraz sobie tak na początku wejść w tego maina, tak jak ja bym to zawsze zrobił. To tutaj jakoś tak gram, chłopie, na C T. Co to jest za pozycja w ogóle? To, no, ja mam zbyt duży respekt do przeciwnika, zdecydowanie. Oh man. A, jeden na jeden, aj, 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 aj. Nie no, to i tak jest git.
No dobra, no muszę, muszę ja tutaj porobić, bo, bo kurde, ja tutaj zawodzę. Nie będę ukrywał, że to ja zawodzę. Jak nie zrobię w tej rundzie killi, to już będzie ciężko, bo tutaj wiecie, będę tak e, myślał, że kurde, no to jest moja wina ewidentnie. Cypher camera B. No, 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 many mid, many mid. Short, short. Aj, kurde, dobra, no przynajmniej dwa kile siadły, dobra, już jest w miarę git. To już nie jest runda, gdzie nic nie zrobiłem.
Pushing market.
Fajny lurk tutaj, dobry timing złapany, bardzo fajnie. Both mid, both mid. Co?
Low H P.
Co to było, ty? Still both mid, one close market. Mm, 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 mm. O nie. Ona ma dasha. Aha.
Coming here, so
You need to help me, yeah?
No i Gekko. On ultował od
last guy should be
Planting A, planting A, planting A.
shorta, plantuje. A, kurde. Lecimy, chłopaki, dawać go.
go take back.
Ale ma broń Odina.
Main, right side.
Nice, let's go. Dobra, kurde. Fajno, fajno. A bo dobra, może by mi rzucił ktoś? Znaczy ja mogę zagrać z moim Kevem w teorii, nie? Mam ulta, to, to, to git. Fajnie, fajnie. Fajnie jest bardzo to na Feniksie, że ja mam często ulta. To jest naprawdę mega O P. Bo to wiecie, jest takie podwójne życie. Znaczy, no dobra, no co ja nie powiem. Naprawdę nie wiedziałem, jak działa Fenix.
Stay here.
One B, one B, one B, Jett B. I can ult and we'll build for you. Dobra.
Can you back up and flash? I wait, I let you die.
Je, je, je. Dobry ulcik, dobry ulcik. Oj, Killjoy tam na plecy wyszła, fajnie, fajnie. Może tu już gdzieś będą. A to nasze, dobra. <laughs> Ja nie mogę.
Top it, top it.
Left or right? No gdzie wy jesteście, chłopaki? Dawać śmiało, pikujcie.
My turret is watching their spawn, okay?
O, nice. No i git, widzowie, widzicie, elegancko. Fajnie, fajno. Gdzie teraz mogą iść? Wydaje mi się, że nie będą próbowali B. Yy, I, I think they are going mid. Bo tutaj na tym B tam nie wychodziło. Wątpię, że A zraszują. No, bardziej tak pod y, midem myślę, że będą. Yy, B and mid.
They smoke me.
E, top mid, top mid. No nie, no patrzyłem na mapkę.
Gun.
Ojejciu. To brzmi jak taka tania wymówka, ale przysięgam, że patrzyłem na mapę. Ja nawet nie widziałem, co mnie zabiło. Ale to jest kurde...
On me, on.
Nie, to nie jest wymówka, to jest właśnie mega głupie. Czemu ja patrzę na mapę w takim momencie, no? To i tak moja wina.
Guys, I need help pushing.
Killjoy have ult, we can play retake.
Planting A, planting.
Oj, Jetka, fajny frag znaleziony. Cypher nie... Co on tam robił w ogóle? Co Cypher robił na rusztowaniu? O nie. No i co? No i tyle było z tego ulta. Tyle było z tego ulta, widzowie. Ale Cypher głupio wleciał. Sowa jeszcze z killem, chłopie. Ty, zaraz tutaj robimy retake. No dobra, pod heavenem, strzała pod heaven. Jeden jest tutaj.
Under heaven and
O panie. O ja cię gacie. Sorry, sorry. No nie no, no to było głupie, to fakt. Niepotrzebnie tam pikowałem.
Może otworzę to, znaczy no i, i, i rozwalę od razu. Ty, oni cały czas chodzą B. Killjoy, can you... Yy... No never mind, never mind, no, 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 no. Kurde, ale moja drużyna leci fajnie. Dobra, teraz sobie cofnę.
Yo, bro.
Biegniemy do nich, biegniemy do nich. Wait for me, I have to flash. Under heaven and ty... O, pa, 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 pa. No nic, no nic. Kurde, no nie siedzi mi tu coś, kurczę. Jakoś tak za bardzo... Mam wrażenie, że... Nie wiem, co robię źle, czekaj, no muszę pomyśleć. Hmm... Myślę, że i tak się ich za bardzo boję, nie? Cypher y, Trap B. Aha. No spoko, że tu przeszedłem, ale już jest spike zaplantowany, nie? Tylko ja nie wiem, czy mamy w ogóle czas na to, nie? Zanim ja tam dojdę.
Go save, guys. Go save, go save.
No dobra, mówią, że go save, to go save. No dobra, no. Może być, może być. O, ktoś się od spike'a walił, chłopie. Okej. Musimy... Nie wiem, co zrobić, tak szczerze. Ale my ten mecz przegrywamy, ja czuję, jakbyśmy go wygrywali. Bo oni tak dziwnie grają w atakujących. Tak kurczę, ja mam wrażenie, że oni cały czas chodzą B, ale tak naprawdę to oni plantują A cały czas, co nie? Bo oni chodzą pod B, ale i tak...
When they push you on site, put a smoke.
No, oni grają po prostu default, no.
Down.
Oni są na midzie. Przeskoczę tutaj. Uh, I think they are going short. Ale timing, no! Matko, co to jest za timing? Czemu on tak nie pikuje, no? Widzowie, po atakujących powrócimy ten mecz. Ja wam godom. To jest comeback po atakujących. Ostatnio słynę z comebacków. Aha, lecimy, lecimy.
Wait, I was watching main.
Spokojnie.
Then you said they destroy the alarm bot.
Zróbmy siedem pięć i będzie elegancko.
I was about to smoke.
Jednego orba mi brakuje do ulta. Ej, czuję, że to będzie wjazd B teraz, co nie? Takie mam wrażenie, takie mam wrażenie. Destroy camera. Okej, it's A rush, I think. Oho, chyba A rushują, a Sowa ultuje, Gekko tam też siedzi. A, karamba! Nie, no dobra, warzywo mega gram akurat, ty. Ale Sowa spoko tu poleciał. Co ten ult w ogóle tak lata po sajcie prawo, lewo?
Other.
No nie musiał Sowa zeskakiwać i go pikować, ale...
Defuse, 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 defuse. I'm holding him, just defuse.
Oj, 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 <laughs> ale spokojnie mamy to. Git, git. Ja w ogóle to przypominam, że dzisiaj jest streamek na Twitchu, tak? W sensie codziennie są streamki od siedemnastej. Za niedługo będzie nowy komputer, to w ogóle, ale tutaj wbijamy Immortala. Czy ma ktoś mi rzucić? Jetka mi ma rzucić.
Sova, can you shoot arrow top mid?
Jet can drop me Vandal.
I can't, I know how.
It's on the ground.
Sova, Sova. Shoot arrow top mid.
Aha, ona nie ma po prostu. Omen buy Kevlar, buy Kevlar, Omen. Last round. Aha, on nie kupi, no, no dobra. Omen, Omen, drop me Vandal, I can ult. I can ult mid. Come, come, come to me.
Killjoy, you should peek when I get hit by the Cypher trip, uh, Cypher cam.
Dobra, nie mam siły.
Why? He wasn't even there. Side.
He took the off. Like you give him chance to peek.
Aj, nie zdążyłem trapa nawet zdążyć. Come on, I will give you Vandal.
Dobra, no. Lipton. Cypher top mid ma uh, after headshot from Spectra. No dobra, fajnie, dostał headzika. O dobra, no nie, no, no nie, no. Więcej skupienia potrzebuję na grze. ten seconds. Going B, going B. No time, nice. Fajnie, fajnie! siedem pięć, połowa widzowie, robimy comeback po oczekujących, jak wygramy pistoletówkę oczywiście, bo to jest bardzo ważne. No, pistoletówka będzie wygrana i robimy comebaczek. Dobra, oni mają Cyphera, na B będzie ciężko. Chyba że będzie grała, ale wątpię. Mają Gekko, który myślę, że też będzie grał B. Brimstone, kurde nie no, Sowa, Sowa Cypher B myślę. Sowa Cypher B, ta. Maybe fight short. Aha. Ja bym sobie to podniósł. C T dead Jett. I'm going market, wait. Sowa still market. Nice. Dobra, ale to było blisko, stary, żeby było takie warzywo, ale na szczęście opanowany byłem i się udało. Dobrze, jest git, jest git. O matko, ale mi serce teraz zabiło szybciej, jak tutaj blisko było, żeby zwarzywić to.
You take spike.
Ale Sheriff Arcane piękny, ja ci kręcę. Gekko short. Wait, I'm coming. Come, come to Jett, come to Jett. Orba. Chcę orba. Dobra, tu nie widzę. Fajnie, mamy pięć na dwa, dobrze, bo my mieliśmy w większości ghosty.
One more here.
Więc dobrze, że tutaj dobrze nam idzie. Nice, good job, good job. Take Vandal from Jett, you took it? Dobra, fajnie, fajnie. Oj, ale elegancko. Bo kurde, tak sobie myślałem wtedy.
Do you guys go A and
Jest, jest. Myślałem sobie, że kurde, my mamy, chłopie, trzy pistolety, nie?
Let's let's go A. Let's go A. Yeah, Cypher is
Mamy dwa ghosty, szeryf, y, jeden vandal i tam nie pamiętam, kto coś miał.
So you have to check towards the
Chyba bulldog. I myślałem, że kurde, trzy pistolety to za mało chyba, w sensie równy meczyk i nie chciałbym przegrać, bo jakby sforsowali, to byłaby lipa, ale na szczęście grali eko.
uh, he played A last one. He had camera up here.
Wezmę orba.
He's backside.
Jett.
Short, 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 short. A! W sensie, no nie no, jakby tego trapa nie było, to nie byłoby aż takie głupie, ale flawless runda dla enemy. Oj, ja cię kręcę. Coś z tym moim ultem teraz trzeba, co? Y, I have ult. Cypher playing A. Maybe we can rush B with my ult, okay? No dobra. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie, czy nie wyjdzie. Aha. No dobra, spoko. Masno, masno. No nie wiem, widzowie, bardzo bym chciał wygrać ten mecz, wiecie? Sowa ma sześćdziesiąt. No Sowa ma... Aha, no dobra, oni znowu wygrywają rundę, a u nas nikt nic nie zabija.
Sova.
Ja nie wiem. Nie wiem, co tu trzeba zrobić, no. No bo ta jetka T B chodzi i tu kur... Ale tam jetka to nieźle kieruje. U nas jetka też gra spoko, ale teraz coś po atakujących to śpi. A tamta właśnie teraz się obudziła, nie?
No push.
O nie, o nie, o nie. Ale ten Sowa, kurde. Dostajesz hita z Fantoma i ci celownik leci w kosmos, nie? W sensie jak heada dostaniesz. No ale to... Hm. O karamba. Mamma mia, widzowie, no co to się podziało? Aha, teraz tu Cypher, I can flash for you if you want to go over.
Cypher, uh, Cypher. Nice.
Operator somewhere. E, tu, e, market, ma, tu market, tu market. No dobra. Musimy. Sowa ma ulta? Nie ma.
Jet one H P.
No dobra, chillujemy bombę tu. Dobra, easy. Biorę operator. Jett, you want op? No dobra. Killjoy na operatorze tego jeszcze nie grali, wariacie.
I have ult.
I need one orb to ult.
Nice.
C T and side, C T and side. Oho. On ma ulta.
Cypher side, Cypher side, guys.
Yeah. Dobra, fajnie. Nie zniszczę ulta. Aha, dobra, on mi dał planta, żebym miał na ulta. Fajnie, mądrze. Oni nie mają ulta na Brimstone, więc możemy tu siedzieć, dużo osób. Two C T, both C T. Fajnie. Dobra, git. Haj, widzowie, lecimy.
Nice, nice. Good entry, Phoenix.
Thank you. A, powiedział mi good entry Phoenix, widzowie.
Guys, they know how we play now. They know that I lurk A two rounds in a row.
To jest moja pierwsza gra Phoenixem, tak?
So maybe we switch.
Znaczy, to nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, bo to nie jest Liga Legend, że tu każda postać robi całkiem co innego, ale wszystko opiera się na strzelaniu, ale i tak spoko.
You guys want to sheriff?
No dobra.
I will pick uh, with up on here.
Oni mają bardzo dużo siana, więc operatory mają na pewno. No ja pierdzielę.
Push, push. He's pushing, pushing, pushing.
He have operator, bro, why you go alone be with op... Ja nie mogę, Killjoy idzie solo B pikować na Zetkę. Co tu się dzieje? Order debil roku mu mogę wręczyć. I ja nie mogę. Nie, no dobra.
Like we, to I, I just told you now. Mid, mid up,
Jaki troll.
No, he told me after I die.
play mid up. No, no, I told you before. I told you before.
Full mute all of you and I will run it down. Good job, bro.
Yeah, yeah.
Fuck.
No nie wiem. Ale przecież ona wie, że cały czas ta Jetka w tego maina B wchodzi i tutaj kurde bardzo dobry ma mecz. Idzie tam sama z operatorem i pikuje tą Jetkę, żeby dać im operatora i żeby... No, no nie wiem, no. Przecież mogła powiedzieć, żebym poszedł z nią, to wtedy by było inaczej, ale nie powiedziała. Karamba. No teraz to jest mega Lipton. Uh, let me take orb from A. Tam jest najłatwiejszy orb do zebrania na A.
Przymocować nóżki do spajka.
Tak, przymocuj nóżki do spajka z Killjoy.
Okay, I think now we can come back to B and try to take orb from B and I will have one orb to ult. Nice kill, good job. It's, it's good for us, four v four, four v four.
Don't have Jett there. The duelist.
Okay, o. Side.
Playing
O, nie mogę! Ale masakra! No nie, no nie, no nie, no nie, no czemu ja plecami uciekałem? Przecież mogę uciekać, ale patrząc tam. Nie no dobra, widzowie, tak szczerze to... Ja otwieram tabelę, ale gdyby... Gdybym tu niektóre rundy inaczej zagrał, to byśmy ten mecz wygrywali i miałbym tyle killi co Jetka w enemy. I just ult B. Wezmę orba jeszcze. Okej, Spike is on short, wait. Wait, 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 Sowa, wait. Tylko Jetka została. Nice. No dobra. dziesięć dwanaście, dwóch rund brakuje. I think when we play slow, they are, uh, they are getting lost. No ale znowu, jakbyśmy poszli, ja wziąłbym orba, cofli pod B i bym wziął orba na B, to byśmy, kurde...
Sova, you have to shelter here.
To bym miał ulta, nie? Jakbym killa zdobył jeszcze w międzyczasie. Jett is A, Jett is A, maybe rotate to B, maybe rotate to B. No kurde, ważna runda, znaczy no ważna runda, no jak nie wygramy, to przegramy, więc to jest całkiem ważna runda, słuszna uwaga, Folwarr.
Maybe go back to A, go back to A.
Yes, we can
Fake,
There's a trap there.
go back now, go back, Omen, come, come, come.
fake B, fake B.
Omen, Omen, come, Spike. No dobra. Brimstone na sajcie, ale ważny pojedynek tam z tym Brimstone'em, nice, dobra. O, ja cię kręcę! Bywa i tak, widzowie, cóż. Nie zawsze się wygrywa, dobrze to wiesz. Porażek czas nadchodzi też. No. Cóż, widzowie, no w enemy Jetka trzydzieści dwa kile. Yy, nie wiem, nie wiem. Trudno. No bywa i tak. Jestem ciekaw tylko, ile mi zabierze, bo ostatnio za wygrane to dostawałem, chłopie, plus piętnaście, nie? Pomimo tego, że miałem dobre statystyki. Dobra, jak wy uważacie, że mając M V P drużyny i przegrywając dziesięć trzynaście ja zasługuję na minus dwadzieścia, to odechciewa mi się trochę grać w tę grę, nie? Za mecz Chamberem dwadzieścia osiemnaście i zwycięstwo trzynaście osiem, chłopie, gdzie jednego killa, no dwóch killi brakuje do M V P gry, ja dostaję plus piętnaście, a za przegraną dziesięć trzynaście, gdzie mam M V P drużyny, dostaję minus dwadzieścia. I to jest normalne, no nie wiem. Pozdro, widzowie.